Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Serious Sama na poziomie Serious. Zakończyłem mniej więcej w tym miejscu. Mm, tak, zakończyłem dokładnie w tym miejscu, jak ostatnio. Wchodzę do jakiejś dziwnej jaskini. Mm, co tu będzie? Mm, tabletka na ból głowy, a to chyba rozwalimy. Tak, jest. O, tu jest chyba jakiś secret. No dobra. Jestem po drugiej stronie. Co też tu będzie? Uwaga. Zobaczmy. Okej, od razu przechodzimy do rzeczy. Panu na moście podziękowaliśmy. Zostawił nam tu trochę drzemu, ale dzisiaj z kanapki jadłem z szynką i proszę bardzo, do roboty. Tu już czuję, że będzie grubo. No, powiem wam, jest ostro, naprawdę. Dużo ich tu. Obawiam się trochę o to, że mogę spaść z jednej z tych wysp. O, ludzie, dużo was, to dużo. Ciekawe, że ten mostek się nie zerwie pod nim. Uuu, cześć. Dobra, pierwsza wyspa zaliczona, lecimy dalej. O kurczę, tutaj naprawdę się zaczyna ze wszystkich stron, ponieważ i na wyspie, i poza wyspą. Wow. Mama, tata, sąsiad, sąsiadka. Wszyscy są na mnie wkurzeni. Dobra, wyspa numer dwa. No wysoko, zaliczona. Dobra. Co też tu będzie dalej? Koniki! A niech wszystkie spadają z krawędzi. Przynajmniej większość. Szybka akcja, jak widzicie. Gdybym ich nie zrzucił, miałbym pewnie duży, duży problem. Pierwsza, druga, trzecia. To będzie chyba czwarta wyspa. O, tutaj mamy gościa, od razu go przywitamy rakocą. Mm, latające laski. <clears throat> Coś mnie tam gryzie chyba na dole, ale nie mam czasu się tym zająć. Ja, dużo ich tu. O ludzie. Słuchajcie, one są bardzo, bardzo groźne. Naprawdę, jak zlądują już na poziom gracza, robią się bardzo niebezpieczne. I to jeszcze w takich ilościach chyba muszę je utrzymać za wszelką cenę na niebie. No dobra, poleciały pióra. Jajek żadnych nie zniesiono. Zrobię sobie poduszkę. Z pierzem harpim. No dobra. No tutaj niebiescy. Byli niebiescy i nie ma niebieskich. O ja, ale tu jest żabstwa. Trzeba wszystkie uspokoić. No i o co się było tak wkurzać. Au. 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 Jaka wtopa, no nie. Na ostatnim gościu. Dobra, dobrze, że na mostach mnie trochę ratują. Aj, tu będzie trochę problematycznie. Koleś jest bardzo blisko, ten biomechanoid. Dobra, po jabłkach. Widzicie, bardzo dynamicznie, bardzo dynamicznie jest w tym Samie i w Samie nie H D też jest bardzo, bardzo ostro, ale tutaj się to dużo wszystko szybciej dzieje. Naprawdę odczuwa się, że a, akcje są i już ich nie ma. I nas już też nie ma. Trzeba więc się szybko ruszać. Zaraz, gdzie tu iść? <laughs> Tu jest ścieżka. Dobra, tutaj. O, jeszcze jeden gość. Jeszcze jeden gość rzuca we mnie kulkami z nosa i podziękujemy panu. No, to było bardzo trudne. Dobra. Coś czuję, że tu będzie grubiej. Chyba sobie zrobię save'ika. Jakbym miał przypadkiem zginąć. A nie jest aż tak źle. Trochę ich tu jest, tych gnarów. Nie pamiętam, jak one się nazywają dokładnie. Zostawiły tylko mięso.
Już lepiej się przyszykować. O ja, tak jest. Dobrze wyczułem gościa. Au. O kurcze. O kurcze, sporo ich. Mam nadzieję, że utrzymam dystans. Jest, dobra, wszyscy? Wszyscy. No i pięknie. No co było się tak złościć? Mm, to za widoczki. Aż bym głowę zamoczył pod tym wodospadem, ale pewnie jego siła ściągnęłaby mnie od ra... O, niespodzianka. Samowa niespodzianka, słuchajcie. Wy się też nie spodziewacie, że zginiecie, co? Dobra. Yy... Słuchajcie, muszę chwilkę przerwy zrobić. Za chwilkę, ale to jeszcze chyba tutaj z panem... O nie, nie, no, no nie, no dajcie mi zrobić chwilę przerwy. Jakiś chłodny płyn wypić, bo po prostu się zgrzałem. Gdzieś tu sobie zapiszę i e, zaraz ruszamy dalej. No to lecimy dalej. Dobra. E, o ja. O ja, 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 o ja, o ja, o ja, o ja. Do widzenia. O ja. Ale terenik. Ja, będziemy kręcić się tu w kółko. Niezły widoczek tam na dole, muszę przyznać. Chociaż nie mam czasu podziwiać. Wow, jak szarańcza, ale ich tu dużo. Nie, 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 żadna z was mnie nie dostanie. Koleżanki. Przepuścimy im jakąś lakotkę. Ło, co to, Wietkong? Dobra. No, gołębie. Obsrałyście, co miałyście obsrać. Już mi tu stąd teraz zmykać. Spieszy mi się. Niby miał być tak strasznie. Trzy, dwa, jeden. Kurczę, gdzie tu muszę zejść? Chyba muszę na dół sko- Ups. Się zapojął. Mm, dobra. Tutaj chyba trzeba by było zejść na dół. No dobra, mam nadzieję, że ta woda mnie nie... O nie, chodzi się w porządku. Woda mnie nigdzie nie ściąga.
O nie, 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 na to to ja się nie zrobię. Na taką małą tarczkę. Pewnie to, co wyskoczy, żeby jej bronić, nie będzie już wcale takie małe. No proszę, jak pan ładnie nadział się na moją rakietę. Dwa bysiorki, już jest tylko jeden. It can be only one. No, chodź tu. Oskurowany, lecimy dalej. Phi. O, coś tu jest. Hmm, no dobra. Wygląda bardzo zachęcająco, jak to w samie. O! No to duża mamuśka. Ludzie, ile on tego puszcza. Strasznie szybkie ma te kulki, powiem wam. Oj, oj, wkurzył się. Do widzenia. Klęknij tu ładnie przed samym. Tak. Widzę, że miałeś jakieś mięso za zębami. Czyszczenie da za darmo. W promocji, bonus. Uuu. Nie, jeszcze jakaś jaskinia. No kiedy będzie koniec tej mapy? Bo ja coś czuję, że to już jest... Naprawdę, powiem wam, jest coraz ciężej. Im dalej, tym, tym, tym gorzej, bo masz wrażenie, że zaraz padniesz i to wszystko trzeba będzie przechodzić od nowa. Hmm, tu jesteś. Dobra, jest serduszko, ale pewnie coś wyskoczy. A, jasne. No, karpia szczelił. One są paskudne, powiem wam, naprawdę. Potrafią wyskoczyć na brzeg, po prostu jeszcze dalej wierzgać. Do tego jeszcze nie wiem, które żyją, a które nie. O, niezły wynik. Stówka armora, dwieście życia. Zaraz uzupełnimy na full e, pociski do Thompsonka. M jeden A jeden. Bardzo fajna broń. No dobra, idziemy tam. O, dzień dobry, do widzenia.
Szkielet jego Alfons spadli w pierwszej linii. Fuu, znowu coś dużego tu będzie. Hmm, tego nie mogę wziąć. No dobra. O, bracia. Jednego załatwiłem w ciemnej dziurze. Co proponujecie najpierw rozwalać? Dobra, za wolno. Musiałem rozwalić najpierw tych dwóch małych. Słuchajcie, musicie szybciej podpowiadać. One nie mają pasku życia, tak jak tamten pierwszy. Tamten pierwszy był chyba traktowany jako boss, w sensie tam na poprzedniej mapie. No i legł. O, jeszcze obstawa. Ciekawe, że ten wodospad ich nie zrzucił w dół. Było między nami i minęło. Fajnie, wiecie co, to jest Serious, ale widzę, że amunicji jest naprawdę sporo. Chociaż nie wiem, może ja ją tak jakoś racjonalnie wykorzystuję. Dobra, to będzie na pewno pułapka. Chcecie zobaczyć, co tam będzie? No dobra. No i proszę bardzo. Cóż z tej jamki wyleciało? Paniom już podziękujemy. I, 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 i... Ja, jeszcze, jeszcze. Jest, jest chyba koniec. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Hmm, przyszedłem. Co my tu mamy? A, mamy oczywiście poziom Serious, mamy oczywiście u, tysiąc sto dwa kile. No, jeszcze mi brakuje do pełni, ale szczęścia, ale jest ok. Zapraszam do następnego odcinka. Mam nadzieję, że będę nadal żywy przez całą mapę. Cześć!